Bardzo się cieszymy, tak, tym bardziej, że już od wielu lat radni i z tutejszego okręgu, i też z okręgów innych, ale też mieszkańcy domagali się przebudowy tego. Wydział Promocji pozyskał środki z programu Stasiaka, środki rządowe. Tak naprawdę miasteczko ruchu drogowego, które cieszy się już teraz zainteresowaniem i z którego cieszą się między innymi też policjanci, których serdecznie pozdrawiamy, kosztowało pół miliona złotych, w tym dofinansowanie 100 tysięcy złotych. Kompleksowo przebudowujemy oczywiście ulicę Krasickiego, tutaj jest to koszt 1,5 miliona złotych z dofinansowaniem 74 tysięcy. No i mamy dwie strefy aktywności, jedną tutaj przy ulicy Krasickiego, drugą przy ulicy Sportowej, przy stadionie. Tutaj pozyskaliśmy 74 tysiące dofinansowania, całość inwestycji to 200 tysięcy, a więc myślę, że spore środki, ale też uważam, że uzasadnione jest to wydatkowanie. Tym bardziej jeszcze cieszy fakt, że będzie przebudowana tutaj linia średniego napięcia, która uwolni nam dodatkowe tereny. To tutaj będzie przeniesiony też plac zabaw z ulicy Bolesławieckiej, gdzie powstanie kompleks dla strażaków OSP Wieruszów. Więc martwi jedynie fakt, że jest to koniec roku, no ale to jest związane jak gdyby z czynnikami obiektywnymi i niezależnymi od nas. Szczególnie tym, że właśnie trawa tutaj nie wzrośnie na razie i póki co będziemy czekali jednak do wiosny, żeby ją wysiać. No i też, co znów też cieszy, tak, a mianowicie, że ta ulica i przebudowa tej ulicy no, dała impuls chociażby mieszkańcom Sienkiewicza, którzy już złożyli petycję, żeby przebudowywać dalsze drogi tutaj na tym osiedlu, ale wszystko to robimy właśnie na miarę tkaniny, jaką mamy. Tak jak zawsze mówię, szyjemy to tak, żeby nikomu nie zabrakło i oczywiście mamy to na uwadze, ale proszę też pamiętać, że oprócz miasta mamy 13, obecnie już właśnie 14 sołectw, które też liczą na podobnego rodzaju wsparcie.